Bardzo proszę, Jerzy Gosiewski.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jako członek Podkomisji Nadzwyczajnej w sprawie poszkodowanych działalnością firmy GetBack wnoszę, ażeby prokuratura przedstawiła Podkomisji Nadzwyczajnej stan zabezpieczonego majątku podejrzanych. I czy w miarę szybkim terminie przekazuje wnioski do sądu, by takowe zabezpieczenie występowało i ile tego majątku zabezpieczyli i jak szybko działają i jakiego typu problemy mają w uzyskaniu tego zabezpieczenia od sądu. Najważniejszym bowiem zdaniem w sprawie poszkodowanych powinniśmy bronić poszkodowanych, tak mi się wydaje, że w tej sprawie się spotykamy, to powinno być w jak największym stopniu zabezpieczenie majątku, które w przyszłości bliższej czy dalszej będą mogli odzyskać poszkodowani. To jest najważniejsza rzecz. Sprawność działalności prokuratury, składania wniosków do sądów, zabezpieczania majątków. To jest działalność Podkomisji Nadzwyczajnej w sprawie poszkodowanych i prosiłbym, żeby na posiedzenie tej podkomisji takowe materiały przedstawić, a przede wszystkim wystąpić do nas z wnioskami, co trzeba by w prawie zmienić, ażeby nie było takiego jak w tej chwili tłumaczenia, że ja mogę tyle, on może tyle, a tamten nie może tyle. W tej sprawie musimy działać szybko i sprawnie. I te zmiany w przepisach powinny w przyszłości zabezpieczyć przed kolejnymi aferami, kolejnymi tabunami poszkodowanych w Polsce. Powinniśmy temu położyć kres. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.